Siemanko, dzisiaj jest z nami Jędrzej. Jak wiadomo, nie byle jaki Jędrzej, ponieważ zwycięzca pizzy wyzwanie w pizzerii Jolanta. Tak, bestia z Kalisza, dokładnie, dokładnie, wyleciało mi totalnie z głowy. Podejmuję dzisiaj wyzwanie pojedynku z Jacusiem, czyli z najostrzejszą naturalną zapiekanką w Polsce. No według nas będzie to szybka piłka, aczkolwiek czas pokaże, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak nastrój?
Jestem gotowy.
Gotowy?
Zwarty gotowy.
Gotowy, dobrze, to minutka i zaczynamy. Także wiadomo, 10 minut.
Mhm.
Na spokojnie tutaj, czy to będą 3 minuty, czy 8 i tak się zalicza, i tak bez znaczenia. Wiadomo, lepiej to sam sobie zdecydujesz, jaką technikę wybierzesz, nie?
Jasne, jasne.
No dobrze, no to co, zaczynamy. To co, na 3, 4 start i będziemy działać, tak?
Mhm. Dobra.
3, 4, start. No i mamy 10 minut, zaczynamy pojedynek. Bestia z Kalisza da radę Jacusiowi? Oglądaj drugą część koniecznie.